Uwaga! Naukowcy opracowali nanoboty, które dokładnie, precyzyjnie mogą dostarczać e, jakby pod, podzespoły, Boże, jakby środki do miejsc w ciele, do których wcześniej nie, nie mieliśmy dokładnego dostępu. Wiecie, jak bierzesz lek i on musi, te substancje muszą jakoś dotrzeć do miejsca twojego, do, docelowego. Jak ci robią zastrzyk bezpośrednio w miejscu, jak na przykład masz znieczulenie miejscowe, masz bezpośrednio tutaj to znieczulenie. Teraz możemy, mamy roboty, nanoboty, które mogą precyzyjnie dojść ci w zaka- ostatni zakamarek twojej dupy i dostarczyć lek lub sondę lub nie wiem, szwy czy cokolwiek innego tam kurde ci potrzeba precyzyjnie w miejsce, które tego potrzebuje. I, i udało się to już na e, zwierzętach zrobić. Więc